Działacze klubu to społecznicy, którzy bezinteresownie i z zaangażowaniem dbają o to, aby zapewnić jak najlepsze warunki do rozwoju sportu na terenie miasta i gminy Morawica. Aktualnie w klubie trenuje prawie trzysta osób, w tym dwieście pięćdziesiąt dzieci. To podopieczni Akademii Piłkarskiej Kopalni Talentów Moravia Morawica. Staraniom zarządu klubu poziom szkolenia, organizacji, jak również liczba zawodników rośnie z każdym rokiem, co zostało docenione złotą gwiazdką zdobytą w ramach programu certyfikacji P Z P N dla szkółek piłkarskich. Działacze nie tylko dbają o rozwój sportu na terenie gminy Morawica, ale również bezinteresownie angażuje się w akcje pomocowe. Dzięki zaangażowaniu wolontariuszy, darczyńców i przedstawicieli klubu udało się między innymi przeprowadzić remont domu rodziny wielodzietnej, wybrukować podjazd do domu niepełnosprawnego mieszkańca, czy też zorganizować zbiórki pieniędzy na leczenie i rehabilitację zawodnika K S Moravia, który uległ ciężkiemu wypadkowi. Zasięg pomocy przeszedł najśmielsze oczekiwania potrzebujących, a postawa zarządu klubu pokazuje, że w sporcie liczy się nie tylko współzawodnictwo, ale także gra zespołowa, bo tylko w taki sposób można osiągnąć najwyższe wartości.